Właśnie przyrządziłam sobie takie ziemniaczki z mojego frajera. Przepraszam za uszczerbioną miseczkę. O, położę tu palca, nic nie widać. I one są zrobione już w ogóle bez tłuszczu, nawet nie pryskałam ich żadnym tłuszczem, po prostu talarki, pół ziemniaczka sobie pokroiłam i zrobiłam sobie taką przekąskę z keczupem. I tak naprawdę mówię ja na to przekąska, ale dzisiaj to jest mój obiad, także ja <clears throat> do tego wezmę sobie jeszcze tuńczyka. Właśnie sobie otworzyłam puszeczkę i troszeczkę odsączę z oleju i wezmę sobie jako dodatek, żeby urozmaicić ten posiłek, żeby nie był taki prosty, ale nie o tym. No i te ziemniaczki zrobiłam sobie na tej funkcji frytki. Tutaj, proszę bardzo, tylko temperaturę, a bo teraz jest kliknięte. Tylko temperaturę zmniejszyłam sobie na 175 na 20 minut i tak mi się właśnie upiekły ładnie. Jeżeli chodzi o różne programy, no to akurat tu, że jest ten wyświetlacz u góry w tym frajerze, jest cudowne. Jest to bardzo wygodne. No wiadomo, tutaj mamy czas, tu mamy osobno samemu można sobie temperaturę ustawić bez wybierania programu, ale słuchajcie, najczęściej korzystamy z programu frytki, skrzydełka i z tego bekonu, bo ten program bardzo dobrze na szybko coś podpieka. Więc jeżeli robicie tosty, to ja nie robię z tego, tylko robię z tego, bo wychodzi zupełnie inaczej i uważam, że szybciej. Oczywiście też korzystamy czasami z pizzy, no i tutaj z krewetki robimy różne rybki na tym trybie. Zawsze tutaj producent poleca, że jak włączacie i będziecie cokolwiek na nim smażyć beztłuszczowo, to zawsze poleca najpierw rozgrzanie tej w środku patelni, żeby ona po prostu była rozgrzana na 200 stopni i wtedy jak to się skończy po 5 minutach, to wtedy wybieracie sobie program. Także no ja nie mogę złego słowa powiedzieć, to jest mój przyjaciel. Firma to Ultenic, to jest w ogóle firma, która zajmuje się jeszcze odkurzaczami i jeszcze czymś tam, także na ich stronie są dostępne przepisy, są dostępne instrukcje. O, ostrość. Także on się ślicznie prezentuje, nie jest duży, to też trzeba mu przyznać. Widziałam u moich znajomych te z Philipsa, no te z Philipsa są ogromne, więc wszystko się do niego mieści. Ja Wam zaraz powiem, ile on ma, jakie on ma trochę dane techniczne.
Cześć kochani, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o moim sprzęcie, ulubionym sprzęcie, jakim jest airfryer. Także było bardzo dużo pytań, czy tutaj na TikToku, na Instagramie, prywatnych nawet wiadomości na Messengerze od Was odnośnie tego airfryera, o którym tak bardzo często tutaj wspominam. Także pokażę Wam, jak wygląda mój, powiem Wam przykładowo, co jemy, zdradzę Wam jakieś sztuczki airfryera, dlatego zapraszam Was serdecznie na kolejny film. Boskie te talarki, bez grama tłuszczu. Po prostu rewelacja. W środku są miękkie, na zewnątrz są chrupiące. Jak go nie lubić? Także krótkie słowa wstępu dla niewtajemniczonych. Słuchajcie, rok temu po operacji bariatrycznej w grudniu postanowiliśmy zakupić airfryera, czyli tak zwaną frytkownicę beztłuszczową. Tylko te frytkownice beztłuszczowe przeszły ogromną drogę z bycia tylko frytkownicą beztłuszczową do zastąpienia tak naprawdę patelni, piekarnika, nie wiem jeszcze czego. Także nasz airfryer robi naprawdę wszystko, od kurczaka po krewetki, przez jajka i babeczki. <laughs> Także postanowiłam zakupić coś takiego, żeby nie używać tłuszczu, żeby nie smażyć przede wszystkim. No bo wiadomo, po operacji bariatrycznej te pierwsze miesiące są bardzo istotne, żeby tego żołądka nie obciążać. Żołądek już swoje przeszedł, więc ta dieta lekkostrawna jest jak najbardziej wskazana. No ale też, żeby, słuchajcie, nie opierać się tylko i wyłącznie na samych twarożkach wiejskich. Myślę, że w pierwszych miesiącach, a potem już w dalszym życiu, jak się okazuje, bo można się uzależnić, taki airfryer jest bardzo mocno przydatny. Słuchajcie, my gotujemy w nim wszystko. Oczywiście też musicie brać poprawkę na to, czym Wy się odżywiacie w domu, a jakie macie standardy odżywiania. Może tak. Wiadomo, zupy w nim nie ugotujesz, makaronu w nim nie ugotujesz. Widziałam, że ludzie gotują jajka, nie próbowałam i chyba nie spróbuję, boję się za bardzo o airfryera. Popcornu też w nim nie robię, bo widziałam takie filmiki. U nas airfryer, jak otworzycie i zobaczycie, to on pod spodem ma od razu wiatraczek, więc gdyby jajko wybuchło, a jest taka możliwość, no to od razu na ten wiatraczek, na ten cały sprzęt tam do góry. I tak samo popcorn raczej szczela, więc niebezpieczne, nie wiem, nie róbcie tego, ja Wam odradzam. <clears throat> Ale słuchajcie, już takie rzeczy jak na przykład stripsy z kurczaka, kotleciki z kurczaka, frytki, ryba, krewetki, mielone. Ja bardzo często robimy takie fit mielone w airfryerze. Nawet jak robię jakiś sosik taki na przykład z makaronem i do tego robię właśnie takie małe klopsiki. <laughs> Słyszeliście mój żołądek?
Na pewno. Nawet jak robię jakieś małe klopsiki, to nie smażę ich najpierw na patelni, tylko smażę je w airfryerze. Gołąbki, słuchajcie, kiedyś zawsze jak zawijałam gołąbki, to smażyłam je na tłuszczu, żeby tak fajnie je, wiecie, przyprażyć. Jezu, no nie nagram tego. A teraz już nawet tego nie robię, wkładam gołąbki do frajera i tam, słuchajcie, je zapiekam. Także robimy w całości częściej kurczaka, ostatnio mój mąż kaczkę robił, słuchajcie, to co się zmieści, to naprawdę rewelacja. Wszelkiego typu tosty, jakieś sandwicze, co tam jeszcze, i jajka. Bardzo często, słuchajcie, mam takie formy silikonowe. Tutaj mam taką akurat właśnie do babeczek, bądź do robienia takich babeczek jajecznych. Także tą formę po prostu wkładam do frajera. Tutaj, słuchajcie, smaruję to, mam spray, mam olej w sprayu. To prawdopodobnie to nie do silikonu się nie przyklei, ale lepiej odchodzą te babeczki, także i do środka, słuchajcie, wymemłane jajeczko z jakimiś dodatkami, szyneczką wlewamy, słuchajcie, i wychodzą bardzo fajne muffinki. Czy jakieś właśnie takie, macie na TikToku masę takich właśnie filmików, gdzie ludzie właśnie robią różne przepisy z airfryera. Ja Wam postaram się tutaj troszeczkę powstawiać i pokażę różne przepisy do fryera, bo wiem, że każdy frajer troszeczkę się różni. To, że u mnie na przykład właśnie te kartofelki dzisiaj zrobiły się na 180 stopni, to nie znaczy, że w Waszym frajerze, airfryerze z innej firmy to 180 stopni będzie tak samo działało. To już zależy od wielkości, od tych wiatraczków, od jakichś koszyczków w środku, także każdy producent ma na pewno swoją instrukcję obsługi i ma na pewno gdzieś takie menu, w którym jest napisane, ile na przykład robienie takich ziemniaczków, talarków, ile czasu zajmuje. Udostępnię Wam ekran i wejdziemy sobie na stronę Ultenika, zobaczyć, co ten Ultenic tam ma. Ma też różne inne sprzęty, słuchajcie, zajmują się też odkurzaczami. I my, słuchajcie, nie kupiliśmy go na stronie Ultenika, bo ja jeszcze nie wiedziałam, że w ogóle jest taka strona, tylko kupiliśmy go online, a to dlatego, że zobaczyłam TikToka u jednej pani, która robiła właśnie przepisy i właśnie robiła z Ultenika te przepisy, z tej firmy, z tego airfryera i bardzo spodobał mi się design i spodobało mi się to też, że ten wyświetlacz jest u góry, także wpisałam sobie, zobaczyłam u niej na filmiku, co to za firma, wpisałam sobie na stronę i sobie zobaczyłam, ile kosztuje i byłam zdziwiona, że cena jest o wiele niższa niż jakieś Philipsy. Słuchajcie, nie wiem tak naprawdę, nie mogę Wam tego powiedzieć, czym się różni ten Philips za 300 euro od tego naszego Ultenika, bo nasz robi naprawdę dużo i świetnie, więc co tamten musi jeszcze robić, jeżeli dokładacie do niego aż 200 euro? Nie wiem, czy jest sens też przepłacać tak za te airfryery.
No bo te podstawowe wersje świetnie sobie radzą właśnie z takimi rzeczami, które chcecie typowo zamienić z patelni na właśnie jakieś takie beztłuszczowe pieczenie. Także <clears throat> jak widzicie, na stronie są dostępne przepisy, są tu też instrukcje obsługi, są w różnych językach. Niestety nie ma języka polskiego, jest w języku angielskim, ale ta instrukcja jest fajna i przejrzysta, bo ona ma po prostu podany czas, temperaturę i tak naprawdę tylko tutaj ogranicza się ta instrukcja do guzika. Wciśnij to, wciśnij to, wciśnij to i tak naprawdę wszystko gotowe. Się troszeczkę przesunę, żebyście mogli lepiej ekran mieć dostępny i obejrzymy sobie kilka TikToków z airfryera z receptami i zobaczmy sobie, co tutaj ciekawego. Tutaj Emi gotuje, słuchajcie, gołąbki bez zawijania. No i też super sprawa, myślę, że to jest ekstra potrawa. Zobaczcie, bez użycia grama tłuszczu. Super. Ja też kiedyś to robiłam i polecam, bardzo dobre. Ja nastawiłam sobie mniejszą temperaturę, żeby... Ja wolę zawsze mniejszą temperaturę i wydłużyć ten czas oczekiwania, niż najpierw coś, wiecie, spiec z góry, a potem martwić się, że w środku jest surowa, ale spokojnie, to Wam wszystko dojdzie, bo airfryer działa na tej zasadzie, wiecie, powietrza, więc on to wszystko po prostu ciepłym powietrzem smaży. O, i słuchajcie, i lasagne też robiłam. Lasagne też robiłam właśnie z przepisu tu z TikToka i też wyszła, tylko ja, słuchajcie, zaraz Wam nawet pokażę. Ja zakupiłam sobie taki specjalny garneczek, słuchajcie, na Temu, właśnie dedykowany do airfryera, bo u nas airfryer nie dawał takich bajerów. I w tym robię, słuchajcie, no co prawda na okrągło, ale da się te <laughs> blaty od lasagne połamać i też uważam, że lasagna wychodzi wtedy o wiele zdrowsza. Mało tego, to mielone, słuchajcie, zanim nakładacie na lasagne, ja je zawsze jeszcze troszeczkę obrabiam, żeby lasagna już nie siedziała tak bardzo długo w tym airfryerze, tylko żeby ona była gotowa, bo ten cienki makaronik Wam szybciutko dojdzie, ja go nie gotuję, ja go na surowo kładę. I najpierw zrobiłam sobie też, słuchajcie, w tym garneczku troszeczkę to mielone w airfryerze z przyprawami i wtedy sobie wszystko wyłożyłam, bo tutaj pan fajnie pokazuje, tylko że musicie wiedzieć o tym, że tej szuflady z airfryera raczej nie schowacie do lodówki. Nie wiem, jak jest w waszych airfryerach albo w innych. W naszym, jak coś już zrobicie, to musicie to potem na coś przełożyć, bo on się nie wyłączy. Dopóki szuflada nie jest zamknięta, on się nie wyłącza. Dlatego bardzo ważne jest właśnie mieć jakieś takie naczynko, które możecie sobie wtedy, tak jak ja sobie, ja wyciągam z airfryera, no wiadomo, nie zjemy wszyscy naraz takiej lasagne, chyba że u Was w rodzinie cała rodzina opanuje, no to wtedy inna bajka. Ale też słuchajcie, wtedy jest airfryer czysty, nie musicie czyścić, w ogóle rozwiązanie z kładzeniem papieru czy tam folii Folii wielorazowej, żeby sobie nie brudzić tego fryera, jest super, bo nie musicie cały czas tej kieszonki, słuchajcie, myć. Tu jest bardzo fajny sposób na obiad. Muszę wypróbować coś takiego. Mam nadzieję, że wcześniej tego kurczaka pani zrobiła też w airfryerze, po prostu potem wyciągnęła i dała te różne inne dodatki i zrobiła ten ryż. No, wszystko naraz jakbyście położyli, to mogłoby faktycznie się nie zrobić, ale jeżeli ona zrobiła to osobno, no to ma to inny sens i myślę, że warto spróbować czegoś takiego, bo wygląda pysznie. Kolejny TikToczek, słuchajcie, o i to są właśnie te śniadaniówki, o której ja Wam mówiłam, że właśnie w airfryerze bardzo dużo śniadaniówek fajnych można robić. I tutaj, o zobaczcie, akurat pani albo pan ma ten papier, więc to jest to, o czym Wam mówiłam, że fajnie to sobie to papierem wykładać, żeby sobie wszystkiego nie zaświniać wiecznie w tym airfryerze. I wiecie co, z tymi jajkami to tak różnie. Ja próbowałam wszystkich programów na jajka u nas, bo nie sugeruję się tym, że jest napisany program frytki, ja będę robić w nim tylko frytki. Musicie naprawdę poznać najpierw swojego airfryera i zobaczyć, w którym programie wychodzi Wam lepiej. Fajnie, że tutaj oni podają zawsze jakąś temperaturę, czas wypieczenia. I to jajko na pewno w środku było płynne. Nie ma opcji, żeby ono się tak zrobiło na ścięte bardzo. To musiałoby być o wiele dłużej w tym frajerze. Także, no ale jak ktoś lubi jajeczko na płynno, no to czy to nie jest super opcja na śniadanie? Zamiast smażonego jaja na tłuszczu? Kurczaka w całości to jest w ogóle hit. My bardzo często robimy, także też tutaj, słuchajcie, w ogóle pani ma z ninży tego, też fajny jest ten. On jest dwukomorowy, bo jak macie dużą rodzinę, to możecie takiego airfryera sobie na dwie komory kupić, że w jednej komorze frytki, a w drugiej już się jakieś nuggetsy robią dla dzieci. Tutaj, słuchajcie, też możliwość odgrzewania w tym airfryerze uważam, że jest rewelacyjna. No mówię Wam, ten nasz piekarnik i nasza mikrofala to teraz stoją i się nudzą, słuchajcie, tak naprawdę. A tak to do czego? Piekarnik? No do pizzy, ale u nas w domu nie robimy tak żadnej takiej pizzy, bo mój mąż jest pizzermanem i chodzimy na pizzę do niego. Ja miałam tu ketchup przez cały czas? Czemu mi nie powiedzieliście? Także odgrzewanie czegoś też jest super opcją. <clears throat> Można sobie łatwo i szybko wsadzić i sobie po prostu odgrzać w trimiga i też jak odgrzewanie w mikrofali jest trochę, to jedzenie inaczej smakuje niż tutaj tym ciepłym powietrzem, nie? Bo to jakby odgrzeje Wam się całe, to powietrze wejdzie wszędzie, a nie tylko tam z góry czy wiecie, brzegi. Obejrzyjmy sobie jeszcze jakieś z dwa TikToczki. No, pałeczki to wychodzą, słuchajcie, rewelacyjne. Tu trzeba przyznać, że mięsko od kurczaka, czy jakiś ryba, czy coś wychodzi mega soczyste. Ja w ogóle jak pierwszy raz zrobiłam krewetki, to powiem Wam, że po prostu tak pięknie... A, i przede wszystkim... O, dobra, najważniejsze w tym airfryerze, słuchajcie, my mamy mieszkanie kuchnio Kuchnia z salonem. I od smażenia, no nie ukrywajmy, to jest wszystko obtłuszczone, po prostu śmierdzi, zasłony, wszystko. No nie śmierdzi, no ale wiecie, to jest taki zapach jedzenia i kuchni. I od kiedy mamy airfryera, to naprawdę nie żółkną nam tak firanki. Jest lepszy zapach, bo wiecie, no airfryer nie smaży tego i te zapachy wszystkie, on tam ma wiatraczek, więc on w sobie tłumi, on to jest w zamkniętym obiegu wszystko i nie macie tej nieprzyjemności właśnie ze smażenia. Nic nie pryska Wam żaden tłuszcz po kafelkach i nie wiadomo jeszcze gdzie, także nie trzeba wietrzyć po smażeniu mieszkania. Także to też jest super zaleta takiego airfryera. No i zaleta też jest taka, słuchajcie, że czasami jak gdzieś wyjeżdżamy na jakiś survival albo jedziemy na naszą działkę, to po prostu zabieramy airfryera. No jedyne co potrzebujecie to tak naprawdę wtyczkę, tak? Więc jeżeli macie ochotę sobie jechać pod namiot, taki na jakiś kemping, gdzie macie dostęp do prądu, to bierzecie airfryera, kupujecie na miejscu frytki i robicie frytki na miejscu pod namiotem. No rewelacja, także ja same plusy widzę takiego airfryerka. Właśnie przez to, że to wszystko, przepraszam, jestem niestety troszeczkę chora, przez to, że to wszystko robi się właśnie w tym zamkniętym obiegu przez powietrze, no to właśnie ten smak się zamyka cały i te soki tak nie wypływają i to wszystko jest takie mega soczyste. No, także kochani, obejrzeliśmy sobie kilka TikToków. Jeżeli chcecie, to możecie sobie po prostu na TikToku wpisać airfryer, recepty i zobaczycie, jest tam mnóstwo, słuchajcie, nawet są słodkości, ludzie jakieś banany robią, jakieś musli. Dla dzieci jest bardzo dużo przekąsek, bo na przykład moja Melania potrafi takiego airfryera uruchamiać i na przykład jeżeli macie dzieci takie już trochę starsze, które wracają ze szkoły i na przykład wy jesteście w pracy i nie chcecie im zlecić, nie wiem, smażenia sobie obiadu albo odgrzewania czegoś na kuchence niebezpiecznej, to jak najbardziej możecie przecież przygotować jakąś taką wersję właśnie do fryera. Myślę, że to też jest ekstra rozwiązanie. Wiele airfryerów ma, słuchajcie, dostęp do Wi-Fi i można po prostu zdalnie nimi kierować. Nasz airfryer tego nie ma, ale jak kupowaliśmy, to były dwie opcje do wyboru. Z podłączeniem do Wi-Fi i bez podłączenia do Wi-Fi. I że jako ja nie widzę na razie sensu w posiadaniu tego na komórce w postaci aplikacji, bo co prawda możecie na przykład sobie już nasypać, no ale co, mrożone frytki sobie nasypiecie wcześniej, żeby jak wychodzicie z pracy, to wstawić airfryera zdalnie. No wątpię, zostawicie mięso z kurczaka, jak idziecie do pracy na 8 godzin, żeby Żeby przed wyjściem, żeby wejść do domu i żeby on już był usmażony, no też tak, ja jakby no nie, trochę nie odnajduję sensu. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie frajerka, to możecie śmiało mi je zadawać w komentarzu. Mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłam, może niektórych zachęciłam do beztłuszczowego jedzenia. Także kochani, zostańcie, słuchajcie, zdrowi, widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć, pa!